Cześć wszystkim, z tej strony Paula, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Alicji Online. I dzisiaj znowu sobie pobridujemy, bo trzeba, trzeba zarabiać. Trzeba zarabiać. Dzisiaj miałam taki pomysł, żeby pobridować sobie z tym konikiem, bo miałam do tej pory tylko Cimento, tak, takiego z brązową grzywką, a teraz urodził mi się taki. Yy, w sumie to trochę przez przypadek. No ale dobra, więc mamy już białą grzywę. <clears throat> I teraz spróbujemy zrobić sobie jakąś, nie wiem, falowaną albo jakiegoś konika z następną białą, żeby po prostu sobie zarabiał. No okej, tu jest fajny. O. Więc sobie poszukamy tutaj konia. <clears throat> Zawsze konie szukałam wcześniej, przed nagraniem filmu, ale dzisiaj zapomniałam. <laughs> Tak, więc y, będę szukać sobie razem z wami. O, tu jest ładny. Tu jest ładny. Z falowaną grzywą za bardzo to tu nie ma. Tu już jest plus pięć, no to halo, nie przesadzajmy. Okej, jest za dwadzieścia tysięcy. Spoko, za trzydzieści trochę dużo jak na te, na, na tyle serduszek. No plus cztery to już nie. Dobra, to bierzemy sobie Nikana i bierzemy sobie tego konia i, i uwaga, próbujemy wymodzić jakiegoś źrebaczka. E, najlepiej tej maści. Tak to jest jelenia okopcona? Okopcona jabłkowita? Jezu, nie wiem. Karty? Rozumiem, siedem tysięcy. Co to jest za maść? Bo ja nigdy nie wiem, co to jest za maść. Jelenia okopcona. Tak, no to dobrze myślałam, dobrze myślałam. I jelenia okopcona. A jakby mi się tak urodził z taką falowaną krzywą, to kurde. Czy z bialutką. I w ogóle ten konik mi się urodził taki niski. Jest super, bo nie przepadam za tymi wysokimi końmi Alicji. Więc jakby był taki trochę mniejszy, to, to bardzo bym się cieszyła. Dobra, i jeszcze raz. No i znowu nie ma źrebaka. Trudno, wykończymy tego konia najwyżej. A ten ma falowaną grzywę, ten ma falowany ogon. Jakby się tak połączyły, to byłoby super. Naprawdę, taki... Kurde, C C plus dziewięć. No, byłoby spoko.
No i tutaj nie wiem, może być źrebak, a może go też nie być. Ciężko stwierdzić. Extreme, nawet fajne imię. Okej, jednak jest źrebak, ale nie taki jak chciałam, bo to jest jakiś kasztan. Ciemny, bardzo podstawowy. Nie, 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 nie. No tu mamy, proszę bardzo, gniadego z okropną grzywą i kasztana z białą. O, będzie źrebaczek. Mam nadzieję, że taki jak chciałam, please. Nie chcę znowu wydać całego majątku na jednego źrebaka, który i tak okaże się później, że jest brzydki. O, dobry. Mordo, co to za level? Koń. Siódmy level. Hmm. Ramon. <laughs> Spoko, może być Ramon. No nie. Zmarnowałam na ciebie ten eliksir dorastania, czy jak to tam się nazywa. Miałeś być piękny. Po takich koniach? Kurde. Dobra, no to czekamy, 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 czekamy. I, i karty. No wiem, że ostatnio nie było w ogóle filmów, ja wiem, ale po prostu mam mało czasu. Teraz mam troszkę więcej, więc nagram tak na zapas. Przynajmniej mam taki zamysł, żeby nagrać na zapas. A co mi z tego wyjdzie, to nie wiem. I po prostu będę wam wrzucać co tydzień. Znowu karty. No, dawaj tego źrebaka, bo coś musi mi w końcu zarobić trochę. Chociaż jak na ten level postaci i tak mam tu według mnie dużo kasy. No. A na tym drugim koncie wbiłam już sześćdziesiąty level. I, a kasy mam mniej. A w sumie mam więcej koni. I zdecydowanie więcej klejnotów, bo tam mam wykupione wszystkie miejsca, jeszcze około dwudziestu tysięcy klejnotów. No, a tu mi jeszcze taki rząd został. Więc no cóż. Dobra, jedziemy dalej. Proszę Państwa, biała grzywa, jelenia okopcona i piękny źrebak. No, uwaga. Szompon z tą okropną grzywą.
W sensie okropną. No, mi się nie podoba. Ja tam wolę białe. Albo czarne. Jest coś jeszcze? Malowaną? Nie. Tylko ten jeden. No nie mogę. To tak jak mówiłam, no wykończymy go po prostu. No Nikan, musisz się trochę bardziej postarać, no. Tak mało tych źrebaków dajesz. Ale jak już źrebaka, to nie takiego, no mordzia. Nie takiego. Lepszego troszkę. Kurde, dziewięćdziesiąt punktów na sto siedemdziesiąt cztery? To spoko. Średnia. To nie, nawet nic nie zarobisz. Tak, no. O, ale będzie źrebak. Proszę bardzo. Ale komuś dam zarobić. Matko kochana, gdyby tylko mi tak dawali. No, ale ja nie mam takiego konia. No szampan znowu. Myślę, że jakbym breedowała szampany, to ani jeden by nie wyszedł. Tak to niestety czasami działa. Średnia krótka. Idź sobie. Halo, coś mi się... O. W ogóle zauważyłam, że gra działa jakoś tak dosyć płynnie. Jak yy, ostatnio grałam, no to wszystko po prostu tak chodziło ślamazarnie. Jakieś dołączanie do wyścigów albo breeding to był po prostu koszmar. I na szczęście teraz się to trochę poprawiło. <clears throat> Dobra, konik ładny, grzywka ładna. Staty całkiem ładne. Trefl. Jak ty wyglądasz? Uuu. Aha, teraz masz dziewięćdziesiąt osiem centymetrów. Dumny, arogancki, zuchwały. Okej. Zobaczymy, jak będzie wyglądał, jak dorośnie. Może go sobie zostawię. A może nie. Zobaczymy. Gorzej jak wyjdzie mi jeszcze jakiś koń inny niż ta jelenia okopcona i skończy mi się miejsce. O, dwadzieścia pięć tysięcy, fajnie, dzięki. Ej, bo to już mało serduszek ci zostało. Weź no się postaraj, dam ci spokój, a nie tak będziesz łaził pięćdziesiąt razy i mi się pieniądze <laughs> skończą.
Koń, o, dziesięć tysięcy. Kurde, jakie fajne te liczby mamy dzisiaj. Fajne sumy. No, mógłby się postarać trochę ten koń. No, dajesz, dajesz, dajesz. Jele, jelonka. Co to jest? Karoderesz? No nie, no, no, a jak będzie ładny, to co ja z nim zrobię? sto siedemdziesiąt osiem. Mm. Keira? Terra, może być Terra. Jak wyglądasz, jak wyglądasz? Uuu, ładny jesteś. No, no i co? I co ja mam teraz robić? No a więc tak, wyszło mi coś takiego. Yy, z genami plus jeden. I w sumie to sobie to wystawię. I fajne jest takie niskie. A nie tam takie wielkie te konie. Na co to wielkie takie? No. No to ja sobie go wystawię. No to co, no chciałam jele, jelo, jelonka okopconego. A wyszedł mi siwy w chreczce z długą, falowaną grzywką. I karoderesz z długą grzywą i falowanym ogonkiem. czterysta trzydzieści siedem kilo. A ty? sto trzydzieści jeden. Ale bubel jest wysoki. Bubel jest Charlie Combo. Uuu. No. No więc dobra, moi drodzy, no to by było na tyle. Tak, yy, to nie, Alicja stwierdziła, że to nie jest koncert życzeń, ja sobie mogę chcieć, a ona mi da to, co ma zamiar mi dać. Mogłam breedować Karoderesze. To by ładny wyszedł. Dobra, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się i cześć!